Witam, ja jestem Janecio.
A ja Bobek.
Kontynuujemy.
Kontynuujemy.
Kontynuujemy Let's Play.
Forteca.
Jakie forteca?
To jest forteca?
Gdzieś ty mnie zawiódł.
No to dzisiaj robimy odcinek z fortecami.
No, no, no.
To było zamierzone.
Tak. Muszę sobie chyba mikrofon przestawić. Tak będzie dobrze. Nie będzie dobrze.
Chodź mi piernicz.
Tak będzie dobrze.
Au, au, au. Miotają.
War. Szpraj.
Jakiś... Aha. Teraz będziesz szprajował. Nie szprajołbym, mnie będziesz leczyć. Zresztą zjem se coś.
Jest, ja będę szprajował. Ja nie umiem szprajować, tak tylko dodam. Jeszcze do mnie strzelają. Fuck.
Gdzieś ty to dorwał?
Szprajowanie nieudane. <laughs> Nie, ja nie rozumiem tego sprayowania.
Frajerze.
To jakiś bez sensu.
Murzyn się zmęczył. Częściej by na bawełnie robił, to by się nie męczył. Oho, nie. To był...
Ohoho.
No szybciej, no. Można?
Cicho. Gdzie to się wchodzi?
Z buta wjeżdża tu.
<laughs> A ja głupi myślałem, że to przez drzwi trzeba wejść.
Też takie wymyślałem.
Łeza!
No. Dokładnie to samo pomyślałem. Au. Patrz, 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 to będzie śmieszne. Czyż?
Patrzę. Uhuhu. Jaki wybitny humor.
Na czym polega ta gra?
Rzucaniu ludzikami. No nie, rozjeżdżają mnie. Ty żyjesz? Bo ja nie bardzo.
Haha, puśćcie mnie. Płonę. <laughs>
Teraz ja płonę.
No, no to cóż, kończymy odcinek.
<clears throat>
I tak to było niezamierzone. Ale jak już robimy, to róbmy.
Tak, róbmy. Akurat mamy save'a jakiegoś niedaleko widzę. Przesuń się, głupia babo, to mówił nasz idol.
Jak się to coś wysadza?
Albo przesuń, tak. Klocur mówił przesuń.
A w tym co się robi? No, to...
No to trzeba takie mieć. Patrz, nie umiesz.
Ja nie mam.
Jak to się?
O, o, o właśnie.
Wiele wyjaśnia.
Gdzie takie można dorwać? Co ty dorwałeś?
Zlikwidujemy wszystkie naraz. Nie wiem, ja mam. Mam i miałem.
Ja nie mam.
To ja załatwię.
No ale już wysadzaj to. To nie będzie zasięgu czy coś. No, no.
Ale teraz nas ten gonią. Tak by nas chyba gonili. Fuck. Na.
Podniosłem flaszki.
Zrób tulipana, będziesz miał broń.
Au, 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 au. Rozjechał mnie. Co zrobiłeś?
Rzuciłem ładunkiem wybuchowym w samochód.
A, to kończyliśmy. Miła. A, tu się okolica zdobywa w ten wpier.
No.
To ja nie wiedziałem. Co ty robisz?
Odpoczywam. Zdyszałem się.
Dobrze, to my po popodróżujemy do następnego zadania i spotkamy się za chwilę.
Spotkamy się w sądzie.
Jest jakaś auto.
I no chyżo, bo szkoda miejsca.
O, yes. Tak. To nasza nowa bryka. Mam takiego w garażu, tylko nowszego.
Mój tata też ma takiego w garażu.
Eee.
No jedź, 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 go!
No czekaj, bo ja nie wiem gdzie na mapie.
Ale policja.
Trudno.
Saints Row.
Saints Row. Serial.
To dar, da, da, darmowa, daremna gra.
No. No cóż, trzeba ją ukończyć i wtedy ukończyć.
Trójka to już będzie zarąbista.
No. To jest fajne. To jest fizyka dobra.
No. Ups.
Nie rozjeżdżaj czarnuchów. Czarnuchu.
No jak on jeździ? No policja tylko zainteresowana. Umie on? No nie umie.
E, robimy te fortece w tym odcinku.
No, lupniemy jeszcze te dwie. Juro.
No.
Tu, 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 tu.
Trudum dum dum, trudum dum. Trudum dum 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 dum, trudum, trudum dum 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 dum. Dum dum duru dum.
Witamy ponownie.
Tak.
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem, co się ze mną robi. Już się naprawiłem. Owszem.
Fajne na nie reklamy.
Sex shop, fabryka pyłu.
Co ty mi za grę dałeś? Nie wstyd ci po prostu.
Szelender. Girls, girls, girls.
Żal mi cię. Nie będę grał w tą, z tobą w tą grę.
Łeza! Ale dostałeś w plecy teraz pięknie.
Włączę P V P. Ale będzie śmiesznie.
Będę cię musiał leczyć dwa razy częściej, hura.
Otwierać.
On chyba nie był winny.
Ten jest winny.
Ten jest winny. A tu się coś robi. Jakoś nie bardzo mogę. Cóż.
Strzał w głowę. Mm. Otwieraj.
Mm. Grubas.
Jaki ryj usmarowany, a to cygańskie dziecko to co tu?
Nie wiem.
No, no, no. Ta gra jest rasistowska.
Właśnie, chodzi murzyn z shotgunem do wszystkich strzela.
Tak.
Ale plakaty fajne. No, <clears throat> znaczy, co ty mi za grę dałeś?
Jeszcze.
Po prostu. Ale ona jest zbugowana. Ja tylko widzę, jak ty latasz do góry, w dół, no ja nie wiem.
No trochę tak. A tu nie było czegoś takiego, że się wszystko nagle zaczynało palić.
Maczeta. A ja to pierniczę, dojmuję kominiarę. Zakładam wtedy, gdy idę na robotę.
A, wiedziałem, że gdzieś tu było takie miejsce.
Au. Kończą mi się hamburgerki. I amunicja.
Nie, ja mam dużo. Nie narzekam. Dobra. Wysprzątane.
Co tu?
Stage clear.
<laughs> Strzał. Co on mi to dał? No nie, to ja nie chcę tego.
Ło! Ło jakie.
Nie.
Jeszcze jeden.
What the fuck?
A, wbiłem się pod schody. Co mu się stało?
Shotgun tu ma fajny zasięg.
Ej, tam coś nam ucieka.
Mamy zepsuć helikopter. Ja mogę, mogę go pistoletem psuć.
Shotgunem.
Bla.
Ja mogę shotgunem. To nie jest mądry pomysł.
Już po nie, już po nie.
Bang, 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 bang.
Czemu do niego strzelasz?
Pistoletami.
Ja mam jeden.
No mają większy. Mają chyba większy zasięg od shotguna.
No już shotgun w tej grze jest prześladowany.
Ja miał tak ładnie polecieć. No cóż. Nie będzie Bogiem dzisiaj. A, będzie.
Okej.
Wow. No świetnie.
Okay.
Ty, ty zarazo.
Chciałem sobie otworzyć spadochron. <laughs> Dobra, ale...
Genius.
I tak trzeba normalnie do następnej misji, dlatego
Ale... O, to jest fajne. To też będzie trzeba kiedyś zrobić.
spotykamy się za chwilę. Cześć.
Has a cultural day in the student union where all these different clubs will do stuff like set up booths, pass out pamphlets, give away couscous, whatever. Anyway, the Sons of Samedi are gonna be there to do recruiting. If you hurry up, you can take all those assholes out.
Fajnie.
Kupiliśmy samo.
Ta.
Sobie amo.
Sebie.
Wydałem tyle pieniędzy na amo. dwadzieścia amunicji do tego na nie A K kosztuje pięć stówek, a wysrałem też cały magazynek. To się nie opłaca.
To aż, aż żal strzelać.
No, ja tylko szczelbą mnie tutaj wjechał. Dlatego się opłaca.
<laughs> Zwaliłem się na mordę przed wroga. Sytuacja była przekomiczna.
Okej.
Dlaczego nikt się nie śmieje?
Okay. Założę konto na YouTube i będę w komentarzach się śmiał.
Dobrze. Prze- Przecie tu jeszcze został jakiś.
Ale ich tu nasrało.
Jak się go likwiduje. O fuck.
<laughs> Weź dorobił.
Aś ty dorobił. Kajś ty po las.
No, no bo pewnie moja wina.
No.
Krucji czemu?
Korupcji, ale a. Fajnie się robią save'y. Nie trzeba od nowa robić. Ja w Grand Theft Auto.
Ty, ale z tego bez przycelowania to... A, bez przycelowania z A K to się nie opłaca szczerze. Jest rozrzut.
Cel uświęca środki, można zabijać cywili.
Co on dorzucił? Zginęłem.
Gdzie?
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem.
Żyj. Poszybuj.
Sam, sam się zwiarał jak gościu. Znicie. Jakaś ty tam polos.
Chciałem go tak fajnie zlikwidować. To nie. Parował z wózkiem.
A, to są hamburgery. Dobra, to będzie około piętnaście minut. To myślę.
Nie wiem.
Filmiku.
E, róbmy, róbmy jeszcze jedno.
Może. Okej, jeszcze jedna forteca, ile posiadamy.
Musimy.
Hmm, to znajdź.
Jest misja. I ten.
I tyle.
I tyle.
<laughs> Do misji.
No to misję.
E, where is the misja? E, no to jak zwykle spotkamy się przy misji. Okay. Nie uratujcie, zdychaj. Zdychaj, jeszcze cię kopnę.
Ratuj mnie. Dobra.
No trudno. Chcieliśmy zrobić misję. Ale jak widać, nie da się.
Masz za mało szacunu.
To twoja wina. Gdzie jesteś? A, to uciekł. No to idziemy zrobić szat. Jeszcze nie wiem gdzie.
No, rozbijanie mordy o kamień.
Jak wiesz, gdzie to było?
Wiem, że w więzieniu jest bicie mordą innych ludzi, ale to już żeśmy robili na poprzednim filmie, więc bez sensu. A można iść do kontroli nad tłumem, to też było normalnie bajeranckie.
Gdzie było?
A tutaj, na drugiej wyspie. Prosto przez most.
No weź mi zaznacz, bo może.
Zaznaczyłem.
Znaczy tak dwójeczką.
Hmm.
Pierwszym myszkiem.
Teraz jest
Eee, chyba nie za bardzo widzę.
na drugiej wyspie.
Nad nami.
No.
Dlatego koło gdzie? Na żółtym, na szarym, na tym naszym.
Na żółtym.
A, tu jest jedna. Kropka mapy. To niebieska to twoja. Okej.
Fuck.
Okay.
Sorry.
Taka pokazówka.
Postanowiliśmy robić kontrolę nad tłumem.
Tak, bo tego nie robiliśmy, a jest przezabawne.
Tak. Tylko niektóre są trudne.
I się zdenerwujemy i będziemy ciągle przegrywać. I będzie długi odcinek.
I w tym odcinku jest strasznie dużo cięć. Zresztą jak w poprzednim.
I jak w każdym następnym. I Bobek będzie miał robotę na, do końca życia.
No. To nawet połowa gry nie jest.
Są taki zjarany.
Zbyszek. Okej. Używaj się oszalały fan. A, to nie jest fan.
To jest fan.
Chciałem go chycić. No.
To ciężarówki.
Tak, tak, wiem. Gdzie tu?
No nie. Przeszybowało.
Biegnij. Gdzie tu idzie?
Ej.
Odsuń się. <laughs> Trafiłem. O.
Ja też. W końcu. To są te pierwsze poziomy, to nie jest nic trudnego szczególnie.
Wieśniak Bob. Ups, włączyłem. No nie. Wstawaj.
Już, już, już doszedł wieśniak, bo... A jeszcze minuta.
Już.
Nie minuta.
Tak, tak to wygląda.
Tak.
Że jeszcze zrobimy no nie jeden poziom.
Zro zrobimy ten. To jest poziom pierwszy. Z tego co mi się kojarzy, to z sześć z tych poziomów tam jest.
No ale tak chyba no nie wiem, czy tam się mieści sześć rzeczy. Nie no. To robimy wszystko. Chyba że będziemy, nie będziemy umieć, to wtedy no kill. <laughs> Murzyn. Jestem murzynem.
I walę Zaksa.
Mnie ciekawi, gdzie twoją perspektywę mam.
No.
A wiem, ten prawy dół.
Gdzie się ich tu wyrzuca? Na sprzęt audio oraz na... Aha, <laughs> wywirnik. Daj se kogoś pochwycić.
Nie.
<laughs> No, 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 no i skąd ty się tu bierzesz?
<laughs> Moja krynica.
Wcale nie.
Oddaj go.
Jemu się nic nie stało.
Mój, mój! Zablokował się na stole, a odejdź pedale. On nie chce nic... Baseballa.
Wszyscy tu mają baseballe. Nie. A, że ty masz.
No to ja mam.
Świetnie, ale za to się dostaje mało ty.
Ale zatrzymał.
Mało punktów.
Odejdź, odejdź.
No nie. Frajer.
Mój.
Tam masz. Też nie zaliczyło. Jaki bezsens. Trzeba ich zawsze wrzucać w ten. W wirnik, który zalicza. Dobra, dość.